A teraz mamy bonusik, dawno nic z kuchni nie nagrywałem, także zrobimy dziś na szybko przepysznego kepsika w domu. I pokażę Wam, jak ja go przygotowuję. I widzicie tutaj składniki, z których przygotuję kebaba. Tutaj mam mięso piersi z kurczaka. Jak mam piersi, to daję piersi z kurczaka. Jak mam mięso mielone wieprzowe, to wieprzowe. Jogurt, najlepiej gęsty, typu greckiego, ogórki kiszone, sałatę lodową, może być lodowa, może być pekińska, jaką mam, takiej używam. Pomidory, ogórki, kilka ząbków czosnku, wrapsy, tortille przede wszystkim, kupne oczywiście. Kiedyś nie miałem tortilla, miałem wszystkie składniki na kepsa i robiłem sobie takie tortille, więc można je zrobić też samodzielnie, jeżeli chcecie. No i jakieś przyprawy. Ja lubię z Prymatu kebab gyros, najlepsza przyprawa do kepsika. Mięso musimy przygotować, oczyszczę je, pokroję w kostkę, zaleję oliwą, dodam przyprawy, czosnek rozdrobniony i wrzucę do lodówki na godzinkę, niech się zamarynuje. Można to robić od razu, bez marynaty, jak mamy czas, to warto. I w międzyczasie warto przygotować sos. Do jogurtu ścieram kilka ogórków kiszonych, najlepiej bez skórki, i dodaję też przyprawy kebaba albo jakiś czosnek granulowany dodatkowo i sosik też na godzinkę do lodówki. 4. No i minęły 3 kwadranse, także możemy przystąpić do dalszych etapów. Sos i mięso jest już gotowe. Zobaczcie. Sami sosik, mięsko. Sałatę lodową poszatkowałem ręcznie. Warzywa pokroiłem. Także możemy przystąpić do smażenia mięsa, podgrzania wrapsów i składania kepsika. Już się nie mogę doczekać.
No i pozostało jedynie nałożyć teraz wszystkie składniki. I gotowe. Sosik. Według uznania. Taki kepsik z tego, co się ma w lodówce. Coś wspaniałego. Naprawdę polecam. Szybko się go robi, jest smaczny. Ze zdrowych warzywek. Mięsko. Zobaczcie. Jak ładnie pachnie. Jakie to będzie dobre. Dobra, no mięsko sosiku. Pycha. Można zrobić sosik ostry, czy dodać coś ostrzejszego. I trochę warzywek. Także jak to woli można tutaj robić według własnych smaków, gustów. Dobra. I zawijamy tak jak umiemy. Ja to robię tak, wspomagam się folią, łatwiej się wtedy je. I zobaczcie, kepsik gotowy. Smacznego. Chyba nie muszę mówić, jak smakuje domowy kepsik, świeżo zrobiony ze świeżych składników. Chrupiący, soczysty, obłędny. Pycha. Polecam wszystkim. Ja się z wami żegnam. Serwus.